Siema znowu. Zabieram się za wycinanie i podkuwanie przy drzwiach balkonowych. Podobnie będę to wszystko robił koło każdego z okien. Nacinam fleksem warstwę zbrojącą na styropianie. Wycinam styropian i wyrywam ten styropian. Dwójeczka była wklejona. Fajnie, fajnie. Tu akurat fajnie. I tutaj muszę się dostać aż do końca ramy okna. Czyli jakieś dwa centymetry tutaj naciąć też. I to wszystko wykuć.
Albo i nie. W przypadku okien na pewno tak, bo okno będzie się licować tutaj na zewnątrz z murem, z końcem muru. Tutaj jest trochę inaczej, bo najprawdopodobniej z tego co pamiętam tu jest nadproże stalowe i tu już nie podkuję w górę. Zobaczę zaraz. Tutaj błędem, poważnym błędem majstrów, którzy kładli, jest to, że nie zagruntowali, nawet nie umyli elewacji i ten styropian się tutaj w ogóle nie trzyma. Gdyby nie kołki, które kazaliśmy dawać dość gęsto, pamiętam, to no wiadomo co by się stało. Te kleksy nic się tutaj nie trzymają. Muszę się zaraz zastanowić, jak to ugryźć. Jak górę wytnę. Zobaczę, co jest na nadprożu. Dobra, na razie.
Żeby tego nie uszkodzić, to jest od skropliny, od hmm, kurde, klimatyzacji. Od razu to pójdzie w ścianie i tam gdzieś będzie wychodzić na płytę. Chyba że bezpośrednio gdzieś tam do rynny od razu. Też jest taka opcja. O, ciekawy jest. Jest ładny. Tutaj będzie albo dwuteownik, albo kątownik.
A jednak nie. No. Zaczynam mieć jakąś nadzieję. Jest elka betonowa. No, no to ona leci stąd. I tutaj też roletę przykręcę do okna. Bardzo jako tako. Dobra, wyrzucam ją całkiem i zrobię tak, jak mówiłem. Bardzo jako tako.
Dobra, kuję i wracam potem. Na razie tyle z demolki. Dobrze mówiłem, że tu jest stalowa, tylko że wewnątrz jest H E P dziesięć na pięć, albo dziesięć na sześć, albo dwanaście na sześć. Nie mierząc, tak na oko patrząc. Dobrze pamiętałem, jak tam rzeźbiłem obróbkę wewnątrz, to widziałem szynę. Myślałem, że z zewnątrz też jest, a tutaj z zewnątrz była elka betonowa na pion. Z tym, że do tego miejsca była wycięta już prędzej kiedyś. Nie pamiętam, czy ja to robiłem za gówniarza, może. Nie pamiętam, jakie tutaj drzwi były pierwsze. No i luks. Schowam roletę. Przykręcę prowadnicę do okna. Będzie tak jak wszędzie. Bardzo mnie to cieszy. Tam jeszcze muszę wyciąć tylko styropian. Już bez kucia tego węgarka, bo drzwi zrobiłem węższe, żeby tam było więcej ramy widać. Tutaj wewnątrz mam obróbkę za ramę, wsunięty regips i tak zostaje. E, dlatego tutaj będzie tam oparte, z zewnątrz to zapsikam pianą. E, tam z chyba dwa albo trzy centymetry e, węższe drzwi. Dlatego tutaj pójdą i tam też będę miał możliwość zapianowania, czy wewnątrz, czy od zewnątrz. Tutaj na razie nie ruszam tego styropianu, może się uda, że on zostanie. Tu jest też dwójka wklejona. I tyle, sprzątam bałagan. Idę po odkurzacz. Odkurzę tutaj dokładnie. I tyle. Fajrant na dzisiaj. Z rana było około zera stopni. Jak się trochę wypogodziło na, słon-, na słońce, na, na słońcu malowałem ee, stelaże do dachu. I co, na razie.